Dzień dobry, mam nadzieję, że ten wiatr nie zagłuszy mnie tutaj tą folią wiejącą i że będę mógł podsumować dzisiejszy dzień, a był on takim bardzo ciekawym eksperymentem, ponieważ razem z żoną wybraliśmy się na targowisko e, sprawdzić, czy zdołamy sprzedać nasz towar, to co mamy do zaoferowania, czy w ogóle nasz rynek lokalny jest zainteresowany tym, co oferujemy. Przyczyniło się też do tego, że po świętach, po okresie świątecznym nasz hurtowy odbiorca nie wziął, nie zgłosił się po jajka, więc mieliśmy ich nadmiar. Pojechaliśmy więc i sprawdziliśmy siebie i naszy, nasz rejon, jaki jest rynek po prostu. Co się okazało? No, trzeba było sporo odwagi oczywiście, żeby pierwszy raz stanąć na rynku. Przychodzili znajomi, pytali, pozdrawiali, dziwili się, widząc nas tam. Ale to był eksperyment. Znaczy, uczyliśmy się wszystkiego od początku. Na przykład już y, pytanie, jak się zapakować do małego samochodziku. Potem, e, co wziąć ze sobą. Kilka razy się wracałem. Za trzecim razem po portfel, no bo trzeba przecież wydawać. Nie tylko jedziemy zarabiać pieniążki, ale też trzeba wydać resztę. E, Kiedy już za trzecim razem wracałem, bo byłem do pokoju, wszedłem, coś zapomniałem, no to się okazało, że żona jeszcze sobie przypomniała, że widelec weźmie, bo te mniejsze sadzonki można podważyć, lepiej wyciągnąć. I to są takie drobiazgi, ktoś może powiedzieć bez znaczenia, ale nie, no potem byśmy kombinowali tam na miejscu, nie mając żadnych narzędzi, nie wiedzieli, jak się do tego zabrać. Tak więc jakieś tam doświadczenie żeśmy złapali. Okazało się, bo myśleliśmy, że zajedziemy na miejsce i tam będzie tłum ludzi, nie będzie już miejsca. Okazało się, że prawie nikogo nie było, ani sprzedających, ani kupujących. Byliśmy o godzinie siódmej rano. Mogliśmy w zasadzie stanąć w dowolnym miejscu, nawet bardzo centralnym, takim fajnym miejscu, ale czuliśmy, że tam pewnie są jacyś ludzie, którzy stale tam jeżdżą, może będą krzywo się patrzeć na nas, żeśmy im zajęli fajne miejsce, a my naprawdę mieliśmy bardzo, bardzo mało miejsca, bo to naprawdę był eksperyment. Co żeśmy wzięli, no to możecie zobaczyć właśnie na zdjęciach, na zdjęciu konkretnie, które pokazuje wszystko, co mamy, czyli parę sałat e, takich większych Grimson, e, parę sałat e, rzymskich i jeden taki wielopak, e, to była sałata e, Simpson. No i jajka. No i na szybkiego zerwaliśmy trzy pęczka e, czego? Czego zerwaliśmy pęczka?
Kopru i
Kopru i, i nie cebulki, tylko szczypioru.
cebulki.
Szczypior nie poszedł, koper nie poszedł, znaczy poszedł jeden, ale taki inny sposób, jako gratis. Pół gratis, gratis, ktoś nam dał ekstra złotówkę za jakby zdziwiony, że tak tanio sprzedajemy, bo nakupił u nas ile? Sadzonek, dziesięć sadzonek po trzydzieści groszy, dwie sadzonki po pięćdziesiąt groszy, zapłacił pięćdziesiąt złotych, dostał pięćdziesiąt sześć i zdziwił się, że tak tanio mu to wyszło, więc chciał dać nam gratis złotówkę, no to już mu dali mu ten, ten, ten koper, który podobny chodził po złoty pięćdziesiąt u nas na straganach. W każdym razie z początku myślałem, że nic nie sprzedamy, szczerze mówiąc. Miało to być doświadczenie po prostu samo w sobie. Stanęliśmy na uboczu, w ogóle na targ nie wchodziliśmy, stanęliśmy na parkingu, gdzie klienci przyjeżdżają. Otworzyliśmy klapę, wystawiliśmy te troszeczkę towaru, malutki stolik mieliśmy. No i staliśmy na chyba z półtorej godziny, zanim ktokolwiek się nami zainteresował, bo też i ruchu nie było za bardzo. Ostatecznie jednak sprzedaliśmy troszeczkę, właściwie prawie wszystkie sałaty poszły. Zostało chyba dziewięć tych y, Simpsonów, y, tych malutkich takich, najmniej okazałych. Wszystkie inne poszły, no i z jajek poszło ich aż dziewięćdziesiąt. Y, czyli opłacało się przyjechać. Y, jajka nie zalegają nam, y, poszły. Jeśli by tak miało pójść drugi raz, y, także w czwartek, no to praktycznie rzecz biorąc wszystkie jajka na bieżąco by nam schodziły, bo aż tak też ich dużo na, na razie nie mamy. Jesteśmy więc zadowoleni tym, żeśmy się odważyli, żeśmy spróbowali. Oczywiście zarobek z tego wszystkiego to <laughs> był niewielki. Najciekawszy zarobek to jest z tej sałaty. Żeśmy tych sałat trochę sprzedali, a z tego było chyba dwanaście złotych zaledwie, nie? Ale ta, to jest właśnie taka, taki handel, że się zarabia na drobiazgach. Trzeba więc mieć ich dużo. No to trzeba się rozwijać. Będziemy teraz obserwowali, w jakim kierunku się rozwijać i będziemy starali się zadowolić naszych klientów. Cieszy nas też fakt, że przychodzi coraz więcej osób tutaj do nas, dzwoni, kupuje. Mamy zepsuty dzwonek zresztą, więc musimy go naprawić. Kupiliśmy dzisiaj nowy dzwonek, kabel, bo te na baterie to tak wiecie, to są takie wadliwe. Bateria się kończy, no to on albo dzwoni sam siebie, a nikogo na dworzu nie ma, potrafi o trzeciej w nocy dzwonić, albo w ogóle przestaje działać, więc kupiliśmy prawdziwy dzwonek na prąd, tylko że jeszcze wyłącznika brakowało, więc musimy jeszcze dokupić. Ale klienci przychodzą. I teraz pytanie, takie małe podsumowanie, bo skoro mówimy dzisiaj o sprzedawaniu, mam nadzieję, że to interesuje nie tylko tych, którzy, którzy też chcą sprzedawać, bo to jest doświadczenie, z którego mogą skorzystać, ale też no, ci, którzy kupują, docenią, ile wysiłku czasami trzeba włożyć, poświęcenia, żeby gdzieś dotrzeć do nich z, z, tą, z tą ofertą i im coś zaoferować. No to podsumuję jeszcze krótko reklamę. Wiecie, że robiłem reklamę taką na YouTubie, tutaj była, pokazywałem ją, ja ją puszczałem na Facebooku. W sumie były dwie reklamy na Facebooku z tygodniowym różnicą. I mamy jeszcze potykacz. Taki prymitywny potykacz za parę złotych, nie pamiętam ile on kosztował, może dwadzieścia, nie pamiętam, dwadzieścia parę złotych.
I co jeszcze? Jeszcze O L X. No i tak w ogóle rozmowa z ludźmi też, nie? I pierwsze osoby, które przyszły do nas, czyli sąsiedzi w zasadzie to byli, no to okazuje się, że nie widzieli niczego na ani Facebooku, ani na YouTubie, tylko potykacz. Na potykaczu pisało, że oferujemy sadzonki, więc oni przyszli, skorzystali z oferty jako pierwsi. Potem kolejni przyszli z O L X-a i po O L X-ie praktycznie rzecz biorąc już nie mieliśmy sadzonek pomidora do sprzedaży. Sprzedaliśmy ciut nawet za dużo, bo jeden zadowolony klient przyprowadził drugiego i głupio było mu odmówić i żeśmy sprzedali więcej niż planowaliśmy w sumie. Natomiast z YouTube'a i z Facebooka nikt z klientów nie przyznał się, że, że widział tą reklamę i z tego powodu przyszedł coś kupić. No, przyszedł nasz sąsiad, ale to przyszedł sprawdzić, czy w rzeczywistości te, te, te nasze sałaty wyglądają tak samo jak na filmie. Także pozdrawiamy naszego sąsiada. Sympatyczny człowiek, życzę każdemu tak miłych ludzi. No to byłoby na tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Mam nadzieję, że Was to interesowało. My jesteśmy teraz w domu, planujemy dalej co sadzić, co siać. Bo okazuje się, że choć można odnieść wrażenie, że mamy dużo tego towaru, no to ten towar szybko znika, a on jest tani bardzo po prostu. Także trzeba już myśleć o następnych i długorośniach, żona podpowiada. <laughs> No aż trudno uwierzyć, ile trzeba chodzić koło tej sałaty, żeby ją za trzydzieści groszy sprzedać, sadzonkę oczywiście, czy za pięćdziesiąt groszy trochę większą. Ile czasu trzeba temu poświęcić, ile razy to podlać, przesadzić, a to po tylko, potem tylko trzydzieści groszy, nie? No, dziękuję Wam za to, że obejrzeliście film. Jeśli dotrwaliście do końca, Wam się materiał spodobał, to przede wszystkim to, bo tu nie ma nic żadnych fajerwerków, ale przede wszystkim to, że się z Wami dzielę swoim doświadczeniem, no to proszę dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zobaczyć nowe filmy, zasubskrybujcie kanał. Można też dzwoneczek tam włączyć, jeszcze nie bardzo wiem, do czego on służy, ale podobno pomaga. A ja Wam dziękuję, zapraszam na kolejny film. Witam, właśnie zakończyliśmy naszą próbną sesję sprzedażową. Zostało niewiele tego. Zarobiliśmy na sałatach, jeśli się nie mylę, dwanaście złotych, a na jajkach sześćdziesiąt trzy złote. Także chyba się opłacało, a sami widzieliście, jak bardzo mało mieliśmy towaru.